Niech błogosławieństwo Najwyższego spocznie dziś na każdym, kto zdecydował się zatrzymać w tym miejscu i otworzyć swoje serce na Słowo Boże. Witamy Was serdecznie w kanale Świątynia Światła, gdzie razem szukamy Bożego prowadzenia i mądrości w naszym codziennym życiu. W dzisiejszym dniu pragniemy razem zanurzyć się w głęboką modlitwę do Ducha Świętego, prosząc Go o dar mądrości i prowadzenia na naszej ziemskiej drodze. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego czasami czujemy się zagubieni w tysiąc dziewięćset w swoich decyzjach? Dlaczego mimo szczerych intencji wybieramy ścieżki, które prowadzą nas z dala od Bożego planu? Te pytania nie są przypadkowe. To właśnie Duch Święty woła do naszych serc, aby prosić Go o światło w ciemnościach naszych wątpliwości. Fakt, że jesteście tutaj dzisiaj, nie jest przypadkiem. Bóg wiedział, że potrzebujecie usłyszeć te słowa, że wasze serca pragną głębszej więzi z Nim i jaśniejszego zrozumienia Jego woli dla waszego życia. Czy wiecie, że Jezus sam obiecał nam Ducha Świętego jako naszego pocieszyciela i przewodnika? W Ewangelii według świętego Jana, w rozdziale czternastym, wersety szesnasty i siedemnasty, Chrystus mówi: A ja będę prosił Ojca, a da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi ani nie zna. Wy go znacie, bo u was przebywa i w was będzie. Jak potężne są te słowa. Duch Święty nie jest odległą siłą, ale żywą obecnością, która mieszka w naszych sercach, gotowa nas prowadzić w każdej chwili naszego życia. Zostańcie z nami do końca tego wideo, aby poznać konkretne sposoby, jak można rozpoznać głos Ducha Świętego w swoim życiu i jak otworzyć się na Jego prowadzenie w najtrudniejszych momentach. Odkryjecie również, jakie błogosławieństwa czekają na tych, którzy prawdziwie powierzają swoje życie Bożemu prowadzeniu. Módlmy się teraz razem. Duchu Święty, przyjdź do naszych serc. Ty, który jesteś światłem w ciemnościach i przewodnikiem na pustkowiu naszych wątpliwości, błagamy Cię, abyś oświecił nasze umysły i umocnił nasze serca. Wiemy, że bez Twojego prowadzenia błądzimy jak owce bez pasterza, ale z Tobą możemy śmiało kroczyć naprzód, ufając w Bożą miłość i mądrość. Ale jak właściwie rozpoznać prowadzenie Ducha Świętego w naszym życiu? Czy czasami nie mylicie Jego głosu z własnymi pragnieniami lub zewnętrznymi naciskami? To pytanie nurtuje wielu wierzących, którzy szczerze pragną żyć według Bożej woli. Święty Paweł w liście do Galatów, rozdział piąty, wersety dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci, daje nam jasną odpowiedź. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie.
Kiedy nasze decyzje i wybory prowadzą do tych owoców, możemy być pewni, że działamy pod wpływem Ducha Świętego. Ale kiedy nasze czyny rodzą niepokój, gniew, zawiść czy niecierpliwość, wówczas powinniśmy zatrzymać się i ponownie szukać Bożego prowadzenia przez modlitwę i rozeznanie. Mądrość, o którą prosimy Ducha Świętego, nie jest zwykłą ludzką inteligencją czy wykształceniem. Jest to dar nadprzyrodzony, który pozwala nam widzieć rzeczywistość oczami Bożymi, rozumieć głębsze znaczenie wydarzeń w naszym życiu i podejmować decyzje zgodne z wiecznym planem zbawienia. W pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, wersety pięć do czternastu, czytamy o królu Salomonie, który prosił Boga nie o bogactwa czy długie życie, ale o mądre serce, aby mógł dobrze rządzić Bożym ludem. Bóg był tak zadowolony z tej prośby, że obdarzył Salomona nie tylko mądrością, ale także wszystkimi innymi dobrami. Czy nie jest to zachętą dla nas, aby również prosić przede wszystkim o mądrość? Duchu Święty, Ty, który znasz nasze najgłębsze pragnienia i obawy, błagamy Cię o dar rozeznania. Kiedy stoimy przed trudnymi wyborami, kiedy przyszłość wydaje się niepewna, a droga przed nami mglistą, przyjdź i oświeć nasze kroki. Pomóż nam odróżnić Twój głos od licznych głosów świata, które próbują nas zwieść i zaprowadzić na manowce. Daj nam odwagę, aby podążać za Twoim prowadzeniem, nawet gdy wymaga to od nas poświęceń i wyrzeczeń. Umocnij naszą wiarę, aby w chwilach próby nie zwątpić w Twoją obecność i miłość. Czy wiecie, że Duch Święty prowadzi nas nie tylko w wielkich decyzjach życiowych, ale także w codziennych, małych wyborach? Jak często prosicie Go o pomoc w zwykłych, przyziemnych sprawach? Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dziesiąty, wersety dwudziesty dziewiąty i trzydziesty, przypomina nam, czy nie sprzedaje się dwóch wróbli za pieniążek, a jednak żaden z nich nie spadnie na ziemię bez woli Ojca waszego. U was zaś i włosy na głowie są wszystkie policzone. Jeśli Bóg troszczy się o tak drobne rzeczy, tym bardziej pragnie prowadzić nas w każdym aspekcie naszego życia. Nie ma sprawy zbyt małej, aby nie można było jej powierzyć Duchowi Świętemu. Czy prosimy Go o pomoc przy wyborze słów w trudnej rozmowie? Czy szukamy Jego prowadzenia w relacjach z rodziną, przyjaciółmi, współpracownikami? Prowadzenie Ducha Świętego często przychodzi do nas przez Słowo Boże. Kiedy regularnie czytamy Pismo Święte z otwartym sercem, Duch Święty używa tych świętych kart, aby przemówić bezpośrednio do naszej sytuacji. Psalm sto dziewiętnasty, wers sto pięć głosi: Lampą dla moich stóp jest Twoje słowo i światłem na mojej ścieżce. Czy macie zwyczaj codziennego czytania Biblii? Czy podczas lektury prosicie Ducha Świętego o oświecenie, aby zrozumieć, jak konkretny fragment odnosi się do waszego życia?
Nieraz zdarza się, że czytamy ten sam werset wielokrotnie, ale nagle, w określonym momencie naszego życia, Duch Święty otwiera nasze oczy i pozwala nam zobaczyć w nim nowe, głębokie znaczenie, które staje się odpowiedzią na nasze pytania i dylematy. Módlmy się dalej z pełnym zaufaniem. Duchu Prawdy, Ty, który prowadzisz nas ku całej prawdzie, jak obiecał nam Jezus, otwórz nasze serca na Twoje działanie. Usuń z nas wszelką dumę i upór, które mogłyby utrudnić Ci dostęp do naszych serc. Pomóż nam stać się jak małe dzieci, które bez wahania idą za ręką rodzica, nie pytając dokąd, ale ufając w jego miłość i mądrość. Daj nam łaskę pokory, abyśmy potrafili przyznać, że nasze własne siły i rozum nie wystarczą, aby poprowadzić nas przez wszystkie życiowe wyzwania. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego czasami nasze modlitwy o prowadzenie wydają się pozostawać bez odpowiedzi? Dlaczego mimo szczerych próśb czasami nie czujemy wyraźnego prowadzenia? Odpowiedź może tkwić w naszym podejściu do modlitwy i naszej gotowości na przyjęcie Bożej woli. Duch Święty zawsze odpowiada na nasze modlitwy, ale nie zawsze w sposób, jakiego oczekujemy. Czasami Jego odpowiedzią jest cierpliwe czekanie, ponieważ nie jesteśmy jeszcze gotowi na to, co chce nam dać. Czasami odpowiada przez okoliczności, inne osoby lub przez głębokie wewnętrzne przekonanie, które rodzi się w naszym sercu podczas modlitwy. Prorok Izajasz w rozdziale pięćdziesiątym piątym, wersety ósmy i dziewiąty przypomina nam: bo moje myśli to nie wasze myśli i wasze drogi to nie moje drogi, wyrocznia Pana. Jak niebiosa są wyższe od ziemi, tak moje drogi są wyższe od waszych dróg, a moje myśli od waszych myśli. Prawdziwa mądrość Ducha Świętego objawia się również w naszej zdolności do wybaczenia i miłości do nieprzyjaciół. Jak trudno jest czasami zrozumieć, że Bóg wzywa nas do miłowania tych, którzy nas skrzywdzili. Czy potraficie rozpoznać w tym wyzwaniu głos Ducha Świętego, który prowadzi was ku świętości? Jezus w kazaniu na górze, w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety czterdziesty trzeci do czterdziestego ósmego, mówi: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował bliźniego swojego, a nieprzyjaciela swojego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. To jest właśnie ta nadprzyrodzona mądrość, która pochodzi tylko od Ducha Świętego. Nasze ludzkie serce naturalnie pragnie odwetu, ale Duch Święty prowadzi nas ku wybaczeniu i miłości, które uzdrawia zarówno nas, jak i tych, którzy nas skrzywdzili. Duch Święty, źródło wszelkiej mądrości, naucz nas rozpoznawać Twoją obecność w naszym codziennym życiu. Kiedy czujemy się przytłoczeni obowiązkami, stresem i niepewnością, przypomnij nam, że jesteś z nami i że możemy wszystko powierzyć Twojej opiece.
Pomóż nam pamiętać o tym, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, że Ty jesteś naszym wewnętrznym przewodnikiem, który nigdy nas nie opuści. Umocnij naszą wiarę w chwilach próby i daj nam głęboką pewność, że wszystko, co się z nami dzieje, służy naszemu dobru duchowemu, jeśli tylko pozwalamy Ci działać w naszym życiu. Czy wiecie, że modlitwa do Ducha Świętego może całkowicie odmienić nasz sposób patrzenia na trudności i cierpienia? Kiedy prosimy Go o prowadzenie, zaczynamy rozumieć, że nawet najboleśniejsze doświadczenia mogą stać się źródłem duchowego wzrostu i zbliżenia do Boga. Święty Paweł w liście do Rzymian, rozdział ósmy, wers dwudziesty ósmy, zapewnia nas. Wiemy też, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują. To nie znaczy, że wszystko, co nas spotyka, jest dobre samo w sobie, ale że Duch Święty może każdą sytuację przemienić w narzędzie naszego duchowego doskonalenia. Kiedy przeżywamy trudności z tą świadomością, nasze serca napełniają się pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie, jak pisze święty Paweł w liście do Filipian, rozdział czwarty, wers siódmy. Przyjmijmy teraz w ciszy naszych serc to wielkie błogosławieństwo, które Duch Święty chce nam dzisiaj udzielić. Może właśnie teraz, w tej chwili, odpowiada On na wasze długie modlitwy o prowadzenie. Może właśnie przez te słowa chce wam przypomnieć o swojej nieustannej obecności w waszym życiu. Pozwólcie, aby Jego pokój napełnił wasze serca i aby Jego światło rozjaśniło wszystkie obszary waszego życia, które wydają się ciemne i niezrozumiałe. Pamiętajcie, że jesteście ukochanymi dziećmi Bożymi i że Duch Święty pragnie prowadzić was nie tylko przez to życie, ale ku wiecznej szczęśliwości w niebie. Niech ta świadomość dodaje wam odwagi w trudnych chwilach i napełnia radością w chwilach błogosławieństw. Na zakończenie naszej wspólnej modlitwy pragnę zapewnić was, że każdy z was jest dziś szczególnie błogosławiony przez Ducha Świętego. Niech Jego dary mądrości, rozeznania, odwagi i pobożności stają się waszym codziennym udziałem. Niech prowadzi was we wszystkich waszych decyzjach i niech wasz, a życie stanie się żywym świadectwem Jego mocy i miłości. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła waszego serca w jakikolwiek sposób, pomóżcie mi podzielić się nią z większą liczbą osób. Razem osiągnijmy cel trzydziestu polubień tego wideo. Obiecuję wam, że gdziekolwiek będę, będę niezmiernie wdzięczny za ten tak prosty gest i gwarantuję wam, że to wróci do was w formie błogosławieństw, wielu błogosławieństw w waszym życiu. Myśląc o tym, jestem pewien, że pokochacie następne wideo, więc zapiszcie się teraz do kanału, aktywujcie dzwonek i nie przegapcie niczego. Niech Bóg was błogosławi. Amen.